Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Marlena Sakowska-Baryła, jestem radcą prawnym i partnerką Sakowska-Baryła Czaplińska Kancelarii Radców Prawnych, a także doktorem nauk prawnych specjalizującym się w prawie informacyjnym. I dzisiaj kontynuujemy rozmowę o prawie informacyjnym, konkretnie o otwieraniu danych za pośrednictwem portalu danych, a uważam, że najlepszą rozmówczynią o portalu danych jest Anna Gos, czyli dyrektor Departamentu Zarządzania Danymi w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, a jednocześnie pełnomocniczka do spraw otwartości danych w tejże kancelarii. Dzień dobry, Aniu, witaj serdecznie.
Dzień dobry, Maleno, witaj serdecznie, witam wszystkich Twoich słuchaczy i niezmiernie się cieszę na zaproszenie do opowiedzenia o portalu.
No i teraz Portal danych. Proszę Państwa, co to jest portal danych? Za chwilę padnie takie pytanie, natomiast pamiętajmy o tym, że portal danych to pewien element szerszej koncepcji, jaką to koncepcją jest ponowne wykorzystywanie informacji sektora publicznego oraz otwieranie danych. I my dzisiaj się koncentrujemy tylko na jednym elemencie, ale jakże istotnym elemencie. Aniu, co to jest portal danych?
Wiesz co, ale jak powiedziałaś, że to jest element szerszego ujęcia, to ja może najpierw powiem, jak my to szersze ujęcie widzimy.
Świetnie.
I staramy się budować taką przestrzeń otwierania danych opartą na trzech filarach. Jeden filar to jest prawo. Mówimy tutaj głównie o ustawie o otwartych danych i ponownym wykorzystywaniu informacji sektora publicznego, ale też o programie otwierania danych na lata 2021-2027. Drugi taki filar to jest filar organizacyjno-instytucjonalny, gdzie mamy pełnomocników do spraw otwartości danych, gdzie prowadzimy warsztaty edukujące, promujemy otwartość danych, ale takim centrum tych wszystkich naszych działań, gdzie tak naprawdę je najlepiej widać, to jest ten filar technologiczny i to jest portal dane.gov.pl, czyli taki centralny punkt dostępu do otwartych danych w kraju.
No to bardzo ładnie to zarysowałaś. To otwiera nam taką przestrzeń myślenia otwartych danych i w ogóle przestrzeń myślenia o ponownym wykorzystywaniu, bo przecież obok tego możemy powiedzieć, że ponowne wykorzystywanie to także ten segment związany z trybem wnioskowym, czyli że można sobie złożyć wniosek o ponowne wykorzystywanie i na ten wniosek uzyskać określone informacje, czy też określone parametry do tego ponownego wykorzystywania. A tutaj jesteśmy w pewnym takim tworze, internetowym tworze informatycznym, pewnej koncepcji, pewnym systemie, który służy właśnie do tego, żeby zasilać go danymi i zasilać od razu, może powinnam podpowiedzieć, danymi, które są danymi otwartymi, po to, żeby można było właśnie w ten łatwy sposób z nich skorzystać. Czy dobrze to rozumiem?
Tak, dokładnie tak. Więc jakby przechodząc teraz do samego portalu otwartych danych, po pierwsze powiedziałaś o trybie wnioskowym, więc jest to tryb bezwnioskowy, czyli te dane, które są udostępnione w portalu, można wykorzystywać do dowolnych celów bez składania wniosków, no chyba że są tam zaznaczone jakieś warunki ponownego wykorzystywania i na to trzeba zwrócić uwagę. I wtedy, jeśli chce się wykorzystywać na innych warunkach, no to należy zwrócić się do takiego posiadacza danych o wyznaczenie takich innych warunków. Ale co do zasady, jednak nie ma tam szczególnych warunków, zresztą one też są określone w ustawie o otwartych danych i ponownym wykorzystywaniu informacji sektora publicznego. W związku z tym dane z portalu można wykorzystywać do dowolnych celów. I to jest jakby jeden z elementów, dlaczego mówimy o otwartych danych. Nie składasz wniosków, możesz wykorzystywać, są udostępnione nieodpłatnie na portalu i możesz je wykorzystywać do dowolnych celów. A tej otwartości i temu wykorzystywaniu powinny też sprzyjać standardy, w jakich te dane są otwarte, ale też pewne techniczne dzisiaj wartości, które sam portal posiada, który umożliwia dostęp w sposób prosty, czyli przeglądanie danych, analiza wprost, ale też i poprzez bardziej zaawansowane funkcjonalności, jak chociażby wykorzystanie API, czyli interfejsu programowania aplikacji.
A kto zasila portal danymi? Kto ma taki obowiązek? Czy jest taki obowiązek? Czy tutaj mamy dowolność? Jak to wygląda od tej strony?
Część podmiotów jest zobowiązanych na podstawie ustawy o otwartych danych i będę tak się posługiwała tą krótszą, skróconą nazwą, jest oczywiście zobowiązana do udostępniania danych na portalu. Generalnie można powiedzieć, administracja czy samorządowa, czy rządowa, jest obowiązek udostępniania tych danych. Dobrowolnie zachęcamy do udostępniania sektor prywatny. Tutaj nie ma obowiązku udostępniania, natomiast jeśli faktycznie jakiś podmiot prywatny chciałby udostępniać, i tak się dzieje, bo dzisiaj już mamy dosyć sporo takich podmiotów, no to wówczas stosuje standardy takie, jakie są na portalu. Wtedy musi się dostosować do tych standardów otwierania danych, przygotować dane w taki sposób, które tej otwartości będą sprzyjały, czyli ustandaryzować je, no i oczywiście udostępnianie w sposób nieodpłatny. Natomiast zgodnie z ustawą o otwartych danych ten katalog podmiotów, które są obowiązane do udostępniania, został tam wprost określony.
A jak to się odbywa? Czym się różni portal danych od BIP-u? Bo ja często jestem pytana, czy ten portal danych to taki wyspecjalizowany BIP, to jedno pytanie. A drugie pytanie to, czy jeżeli ja mam dane w BIP-ie, to oznacza, że ja mam jeszcze raz je wkładać do portalu, czy nie? Na czym polega różnica? Co to oznacza dla takiego podmiotu zobowiązanego?
No, biuletyny informacji publicznej, tak można powiedzieć, służyły, one powstały zdecydowanie wcześniej, służyły trochę innym intencjom. To była taka też tablica ogłoszeń trochę, można powiedzieć, tak? I informacje zostały, czy przykłady tych informacji zostały przedstawione w artykule 5 ustawy o dostępie do informacji publicznej. Natomiast tutaj, jeśli chodzi o ponowne wykorzystywanie portal, no udostępnieniu podlegają informacje sektora publicznego. Dzisiaj ten kompleksowość, tak jak powiedziałam, ta przestrzeń danych jest uregulowana, te filary są uregulowane w jednej ustawie o otwartych danych. W związku z tym, po pierwsze, rozszerzył się zakres, to nie jest tylko informacja publiczna, tylko mówimy o informacji sektora publicznego. To nie jest tylko dostosowanie terminologii, bo znaleźliśmy się w obrębie jednej ustawy, w związku z tym musimy się posługiwać tylko tą terminologią, więc to nie tylko o to chodzi. A po drugie, w biuletynach informacji publicznej, tak jak powiedziałam, jeśli chodzi o tą jakość, bo to jest jakby najważniejsza cecha takich otwartych danych, tak? I oczywiście, jeśli w Biuletynie Informacji Publicznej udostępnione są otwarte dane, to w portalu mogą się znajdować same metadane i link, który prowadzi do otwartych danych w Biuletynie Informacji Publicznej. Nie trzeba przenosić, nie trzeba w dwóch miejscach tych danych udostępniać. Natomiast no ja przyznam się szczerze, że raczej nie pamiętam sytuacji, gdzie w Biuletynie Informacji Publicznej były otwarte dane. W związku z tym były w ten sposób porządkowane, ustrukturyzowane i udostępnione, jak właśnie na portalu dane.gov.pl. Taką sytuację możemy mieć na innych portalach dedykowanych, tak? No bo nie zapominajmy, że z portalu, gdzie można wyszukiwać dane, jest więcej, nie biuletyny informacji publicznej. I faktycznie zdarzają się takie miejsca, gdzie takie otwarte dane są udostępnione. Informacja o tym też jest w dane.gov.pl. W związku z tym no ja bym absolutnie nie podzieliła poglądu, że w Biuletynie Informacji Publicznej, bo jest to tryb bezwnioskowy i tam są informacje publiczne, to są otwarte dane. Otwarte dane charakteryzują się określonymi cechami i spełnienie tych wszystkich cech, jak właśnie kompletność, aktualność, nieodpłatny dostęp, w ogóle czym są dane, tak? No bo też mamy definicję, no to To nie jest ten kierunek, że mówienie o biuletynie to jakby zaspokaja potrzebę otwartych danych.
Ja się cieszę się, że o tym mówisz i w ten sposób to tłumaczysz, dlatego że tu się jeszcze jedna rzecz pojawia, mianowicie nie tylko informacje publiczne są informacjami sektora publicznego, więc siłą rzeczy, ponieważ otwarte dane to jest podkategoria szerszej kategorii informacji sektora publicznego, no to może się okazać, że te informacje, które posiada na przykład taka jednostka samorządu terytorialnego, które są informacjami publicznymi, to jedno, ale obok tego ona ma bardzo wiele informacji, które są właśnie informacją publiczną, którą może wystawić jako te otwarte dane właśnie w portalu danych. A co to jest portal danych? Wiesz, mnie takie rzeczy nurtują, dlatego że w ten sposób jestem często pytana przez naszych klientów, to znaczy, no dobrze, portal danych to znaczy, że ja mam sobie taki portal stworzyć obok tego BIP-u. Naprawdę to są takie, wiesz, pytania z życia wzięte, więc no pewnie nie. I oddaję Tobie głos, bo Ty wiesz dużo lepiej, czym jest portal danych.
Znaczy tak, chcielibyśmy, żeby to był jeden centralny punkt dostępu do otwartych danych, gdzie każdy użytkownik, obywatel, przedsiębiorca, startup, naukowiec mógł wyszukać potrzebne do analiz, do wykorzystywania otwarte dane. I oczywiście są takie sytuacje, gdzie szczególnie samorząd posiada portal otwartych danych, który też musi spełniać oczywiście określone zasady. Natomiast w tym jednym miejscu jest możliwość udostępniania przez różne podmioty według jakby jednych ustandaryzowanych zasad. Administratorem tego portalu jest minister właściwy do spraw informatyzacji jako administrator, tak? Natomiast możliwość udostępniania ma dzisiaj, można powiedzieć, każdy, tak? Który dysponuje danymi, tak jak mówiłam, dobrowolnie sektor prywatny. I według określonych standardów, bo danym towarzyszą metadane, to jest jakby kluczowa sprawa, tak? Więc sposób opisania tych danych też jest w portalu jednakowy. To sprzyja ich wyszukiwaniu, bo jakby cechą ważną portalu jest również to, że jest łatwość wyszukiwania na wiele sposobów na tym portalu tych danych, tak? Mimo że mamy bardzo dużo dzisiaj podmiotów, ponad 200 udostępniających swoje dane na portalu, to dzięki temu, że one są w jednakowy sposób opisane, mają te same, do wszystkich się dotyczą jakby standardy metadanych, to wyszukiwanie danych jest dosyć proste. Można to zrobić przez wpisanie frazy w wyszukiwarkę, która też podpowiada pewne rozwiązania, ale można, jeśli ktoś poszukuje danych w określonej kategorii, poszukać tych danych według kategorii, jakie są na portalu, tak? Czy to będą sprawy finansowe, budżetowe, bezpieczeństwa, społeczne. Dzisiaj w portalu są wdrożone słowniki, które pozwalają na łatwe wyszukanie tych danych. Można wyszukiwać również po podmiotach, które udostępniają swoje dane, także jest to, dzisiaj można powiedzieć, jest to portal dosyć mocno zaawansowany. No i tutaj taką mierzalność tego portalu, w jaki sposób on jest zaawansowany, tą mierzalnością, można powiedzieć, jest takie badanie przeprowadzane przez Komisję Europejską co roku, Open Data Maturity. Tam są badane cztery obszary jakby dojrzałości w otwieraniu danych w poszczególnych, nie tylko dzisiaj państwach członkowskich, ale szerzej, również w innych krajach. No i między innymi jest to portal otwierania danych pod względem właśnie funkcjonalności, wykorzystywania. No jeśli mogę w tym miejscu się pochwalić, to w ostatnim takim raporcie czy rankingu za 2022 rok, no portal jest sami za wszystkie te obszary, jako Polska jesteśmy na trzecim miejscu wśród 35 państw europejskich badanych, a portal jest na drugim, więc to też świadczy o tym, że oddajemy do udostępniania i zachęcamy do udostępniania inne podmioty, ponieważ oddajemy narzędzie, które dzisiaj jest technologicznie bardzo dobrze zaawansowane i rozwinięte i sprzyja tej otwartości danych. Wystarczy się tylko zarejestrować i udostępniać dane, tak? To kierując tą prośbę oczywiście do sektora i publicznego, i prywatnego.
No to idąc tropem tego udostępniania, jak to zrobić od takiej strony właśnie zupełnie praktycznej? Załóżmy, że jestem sobie takim podmiotem zobowiązanym, bo wyczytałam to w artykule 3 ustawy o otwartych danych i ponownym wykorzystywaniu informacji sektora publicznego, że jestem takim podmiotem, który jest zobowiązany i dla mnie jest to istotne, widzę swój obowiązek, chcę udostępnić dane w portalu danych. Co ja dalej powinnam zrobić?
Przede wszystkim napisać, zgłosić się do, to powiem wprost, do Departamentu Zarządzania Danymi w KPRM-ie, który w imieniu ministerstwa administruje portalem, napisać do nas z konkretnymi danymi. Te dane wynikają z rozporządzenia niedawno, które weszło w życie, rozporządzenia dotyczącego portalu danych. To są minimalne dane, tak? Dane teleadresowe instytucji, ale też osoby, która będzie jakby edytorem i będzie udostępniała te dane na portalu.
Skrzynka kontaktowa jest na samym portalu, to jest kontakt@dane.gov.pl i zgłasza się z takimi danymi. My zakładamy profil dostawcy. No, taka osoba musi oczywiście założyć konto na portalu, bo samo wykorzystywanie danych nie wymaga zakładania konta, chociaż można to zrobić, bo wtedy są dodatkowe funkcjonalności, można obserwować swoje zbiory, zakładać katalogi w związku z tym. Natomiast wykorzystywanie nie wymaga rejestracji, ale w momencie, w którym no, udostępnia się dane, no to oczywiście mamy panel administracyjny i funkcjonalności, które służą udostępnianiu tych danych. Tak? W związku z tym taka osoba, my ją nazywamy edytor, dostaje uprawnienia od nas do udostępniania danych. Oczywiście służymy tutaj wsparciem i pomocą zarówno w tym pierwszym procesie, na czym polega udostępnianie danych, tak, ale nie tylko przez założenie profilu, ale też pokierowanie, jak należy to zrobić, chociaż na portalu też jest przewodnik bardzo dobrze opisany, co też zachęcam do zapoznania się. No i później oczywiście jak te dane dobrze strukturyzować, tak, ustrukturyzować i, no i tak naprawdę coś, czego nie widać na zewnątrz, a jest właśnie też tym technicznie zaawansowaną częścią, to są działające wewnętrznie walidatory w tym portalu, które też pokazują, zawiadamiają, że w takich danych jest na przykład błąd, tak, no i można je poprawić, zanim się udostępni. Więc jakby ścieżka jest prosta, to jest kontakt do nas z określonymi danymi, to widać też, można wejść zobaczyć w to, co czy w rozporządzeniu dotyczącym portalu danych, czy właśnie jakie dane są potrzebne do założenia profilu dostawcy, to jest zakładka dostawcy i tam widać, są dane teleadresowe.
Tak, czyli siłą rzeczy jest to dużo prostsze i dużo bardziej przyjazne, niż gdybyśmy chcieli sobie tworzyć od podstaw swój własny autorski portal otwartych danych, dlatego że chcemy być tacy bardzo otwarci.
Tak. Mhm.
To lepiej jest skontaktować się z Departamentem Zarządzania Danymi, wykonać te wszystkie czynności, o których powiedziałaś, przeczytać sobie ten samouczek, zresztą tam jest mnóstwo treści edukacyjnych na waszym portalu, także to też jest świetne, że można sobie tak krok po kroku uporządkować wiedzę na temat tych otwartych danych i tego, czym jest portal danych i udostępniać, tak? Oddawać do ponownego wykorzystywania tą drogą.
Tak.
Czyli można powiedzieć, że to nawet nie jest bardzo czaso- i kosztochłonne.
Mhm. Oczywiście, że tak. Co więcej, raz przygotowane dane, tak, do udostępniania, tak naprawdę ich aktualizacja zajmuje jeszcze mniej czasu, tak? A obywatel ma dostęp do aktualizowanych danych, które się ładnie wyświetlają, można analizować w portalu. W związku z tym To jest, skraca tak naprawdę czas przygotowania danych i jeśli się je dobrze za pierwszym razem przygotuje. A można to równie dobrze łatwo podejrzeć, to też jest jeden z walidatorów, bo dane te właśnie w podglądach tabelarycznych to są dane bardzo dobrze uporządkowane. O co chodzi? Może ja taki przykład podam też, żeby zobrazować, tak? Bo mówię o tych danych dobrze uporządkowanych. Załóżmy, że jest to arkusz kalkulacyjny i mówimy o adresie na przykład jakiejś instytucji, tak? I z reguły ten adres jest wpisywany w jednym polu, to jest kod, miejscowość, ulica i numer. No, w jednym polu to jest właśnie coś, co nie jest dobrze ustrukturyzowanymi danymi, no, tym elementem otwartych danych. Każdy z tych elementów ma swoją cechę i powinien być w odrębnym polu, czyli mamy ulicę, mamy kod, mamy miejscowość, mamy numer. To są odrębne elementy.
I ma znaczenie to, w jakiej są kolejności.
I ma znaczenie, w jakiej są kolejności. To jest taki jakby najprostszy przykład, który chyba najlepiej też prosty, ale najlepiej oddający, że z czym mamy do czynienia, jeśli coś nie jest ustrukturyzowane, dobrze ułożone w tej tabeli, już, a z czymś, co jest dobrze uporządkowane, już nie mówiąc o tym oczywiście, że same tabele też nie powinny mieć scalonych komórek, bo to już kompletnie tak samo nie daje się odczytywać maszynowo, wymaga to niepotrzebnie dodatkowej pracy. Coś, co jest ładne, coś, co jest z wyglądu ładne, wcale nie oznacza, że to są otwarte dane, tak?
Tak, no bo czyli myślę, że warto powiedzieć, że feria barw na wykresach, wykresy kołowe, jakieś właśnie opracowania z elementem opisu, to nie są otwarte dane, to znaczy to może służyć temu, żeby przybliżyć na przykład sposób działania określonego podmiotu i na przykład to będzie dobrze wyglądało w BIP-ie. To są takie informacje, które w Biuletynie Informacji Publicznej będą na pewno wyglądały świetnie i będą służyły właśnie tym walorom informacyjnym związanym z dostępem do informacji publicznej, ale przy otwartych danych chodzi o to, żeby je odczytała maszyna, więc nie tyle chodzi o urodę tych danych, co chodzi o wartość, która w tych danych jest jako danych, nie w urodzie tabel po prostu.
Mhm. Mhm. Tak, dokładnie. Może się zdarzyć tak oczywiście, że że takie opracowanie, o którym ty powiedziałaś, tak, które jest już jakby wynikiem też przetworzenia przez daną osobę, a przecież każda inna może z danych chcieć inne analizy, inne wnioski wyciągnąć, tak? Oczywiście takie opracowanie my dopuszczamy, ale jako dodatkowy element udostępnienia danych, natomiast warunkiem jest to, żeby były udostępnione dane, które się w takim opracowaniu znalazły. Tak? Bo to, że mamy opracowanie i już jest wynikiem pewnej analizy, to oczywiście to jest potrzebne, tak samo, tak? Takie podejście jest potrzebne. Natomiast stwórzmy możliwości do analizy każdemu według własnych potrzeb.
I te potrzeby możemy sobie uporządkować różnie w zależności od tego, czego potrzebujemy. Tak możemy sobie wykorzystać te dane, które wyczytamy z portalu danych. Więc ten wątek właśnie tego ponownego wykorzystywania tutaj nam się bardzo ładnie pojawia.
Mhm.
Z tego względu, że otrzymujemy dane, które możemy nazywać surowymi, no właśnie w tych umiarkowanie urokliwych tabelach, czy w tych wartościach właśnie poporządkowanych w strukturze, po czym możemy sobie z tego zrobić to, co faktycznie potrzebujemy.
Mhm.
Czyli może nam to maszyna podczytać w kontekście jakiejś aplikacji, możemy sobie z tego zrobić opracowanie, które no później my niejako ręcznie obrabiamy i coś z tych danych, na tych danych sobie liczymy. Może nam to wszystko policzyć wyłącznie maszyna, a możemy zacząć rysować sobie wykresy, które są wykresami nam potrzebnymi do naszej działalności.
Tak, tak dokładnie.
A czy...
Możemy często wykorzystywanym, nie chcę tu podpowiadać, do czego mogą służyć, ale na portalu można sprawdzić, są filtry, jakie dane się cieszą dużą popularnością. Są na przykład dane dotyczące imion, tak, z rejestrów PESEL. No i teraz mogę sobie założyć, że jak ktoś sobie sprawdzi, jakie są najczęstsze imiona męskie czy żeńskie, no to na tym też może stworzyć jakiś biznes. Może mu to sprzyjać temu, że będzie wiedział, w jaki sposób przerodzić tego typu dane na określone korzyści dla rozwoju.
Jeżeli ma sklepik z pamiątkami, produkuje kubki, to zakłada, że więcej jest imion X, bo populacja na to wskazuje, tak, że więcej jednak będzie tego typu zapotrzebowania niż zapotrzebowania na imię Y.
Na przykład.
No tak, tak może być.
Na przykład.
Ale to jeszcze jedno pytanie takie właśnie, bo mówisz o tej strukturze, o tych danych, które mają być danymi surowymi. Czy portal danych to jest miejsce na teksty, na przykład teksty aktów normatywnych, na teksty jakichś rozporządzeń, zarządzeń, uchwał? Czy to jest dobre miejsce, czy jeżeli mamy taki pomysł na otwieranie danych, to idźmy do BIP-u od razu?
Nie, to nie jest dobry pomysł, bo dane to tak naprawdę są albo liczby, albo jakieś wykazy, to mogą być fakty, ale wykazy z tymi faktami, tak? Więc tekst, czy prawny, czy inne, to nie są otwarte dane. One Albo biuletyny informacji publicznej, tak jak wskazałaś, no albo dedykowane portale, na których tego typu teksty czy publikatory powinny być udostępniane. Jeszcze mogę w tym miejscu wspomnieć jako przykład też otwarty przez nas w ubiegłym roku, czy udostępniony portal Kronika, który się również wpisuje w ponowne wykorzystywanie, bo przecież o tym mówimy, ale zbiera zasoby kultury i nauki. Czyli nie tylko dane liczbowe, też zachęcam do odwiedzania tego portalu, tylko zasoby kultury, które również można wykorzystywać. Również są udostępnione według określonych standardów, mają metadane. No i łącznie z opisaniem, w jakich celach, znaczy w celach, to już są zasoby kultury, w związku z tym będą to głównie czasopisma, zdjęcia, więc trzeba zwracać uwagę na warunki, natomiast gros tych zasobów nadaje się również do wykorzystywania, a są to zasoby, z których chętnie korzystamy.
Poza tym to wszystko jest takie bardzo interesujące, no bo dostęp do informacji publicznej to jedno, a ponowne wykorzystywanie, otwarte dane to drugie. I jest taka część tego ponownego wykorzystywania, na którą często nie zwracamy uwagę, ale jednak część, która jest bardzo interesująca, bo to jest dostęp między innymi do różnego rodzaju zasobów z zakresu dziedzictwa kultury i to jest świetne, że możemy sobie w jednym miejscu przejrzeć to, co być może nas bardzo interesuje, ale gdyby trzeba było iść do biblioteki, to pewnie byśmy do tej biblioteki się nie udawali, no bo dużo czasu by nam to zajęło i też musielibyśmy wiedzieć, do której konkretnie i gdzie szukać. Natomiast tutaj te rzeczy mamy w jednym miejscu i te zasoby możemy sobie tak ładnie przejrzeć w jednym miejscu. Ja myślę, że tutaj podlinkujemy te miejsca, gdzie warto jest zajrzeć właśnie dla uzupełnienia naszej dzisiejszej rozmowy. Bardzo tutaj pięknie dziękuję za tę rozmowę o portalu danych. Ja mam nadzieję, że jeszcze wiele rozmów przed nami właśnie popularyzujących otwieranie danych, bo to niezwykle istotna rzecz. Ja myślę, że zasada zrównoważonego rozwoju, dobro wspólne, to wszystko, co wydaje się takie bardzo górnolotne, tutaj przy otwieraniu danych jest niezwykle namacalne.
Tak, dokładnie. Bardzo dziękuję również za zaproszenie i z przyjemnością będę kontynuować nasze spotkania i opowiadać o tych otwartych danych. No bo dzisiaj mówi się, że dane są niezbędne, tak, do rozwoju. Mówiło się, że jest to ropa naftowa, ale dzisiaj mówi się, że powietrze. W związku z tym na pewno nie jest to temat bardzo obszerny do przedyskutowania.
Bardzo, bardzo obszerny, więc myślę, że jeszcze sporo rozmów i sporo spotkań przed nami. Pięknie Tobie dziękuję raz jeszcze. Ja Państwa zachęcam do subskrypcji tego kanału. Tutaj coraz więcej treści edukacyjnych z zakresu prawa informacyjnego. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Do widzenia.
Wszystkiego dobrego, dziękuję, do widzenia.